Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj torbę. Jest to torba na laptopa lub dokumenty firmy Wisport. Pathfinder się nazywa. Wykonana jest oczywiście z kordury. 5 lat gwarancji. Jest to kolor RAL. Tak prezentuje się ta torba z bliska. Tutaj mamy oczywiście model wyprodukowany przez Wisport. Oczywiście to jest na rzepie, można sobie to ściągnąć i przykleić cokolwiek, znaczy przyszyć czy rzep kupić. I mamy oczywiście kartę gwarancyjną od producenta Pathfinder i metkę od Cordury. Tak wygląda ta torba z tyłu. Tu mamy boki. Do torby jest oczywiście, tutaj mamy taki pasek biodrowy. Do torby jest oczywiście rączka i pasek, do którego zaraz dojdziemy. I tak, z przodu no tutaj mamy wiadomo jakieś paski. Tutaj na bokach też są takie usztywnienia. Z tyłu mamy kieszeń. Jest to dosyć płaska kieszeń. Można sobie tutaj schować różne jakieś ważniejsze rzeczy, które powinny być zawsze pod ręką, żeby nie odpinać głównej klapy. Klapa jest tak, klapa jest dwukrotnie, że tak powiem, zamykana. Pierwszą rzeczą są właśnie klamry i rzepy, czyli standardowe jak w torbach do laptopa. Jest to tak wykonane mniej więcej, jeżeli chodzi o klapę. Tu mamy dół torby. Tak jak wspominałem, jest tutaj załączony pasek wraz z takim naramiennikiem. Tutaj można sobie to wyjąć, jeżeli komuś nie odpowiada. Wszystko jest na rzepie firmy Wisport. Pasek jest dosyć długi, wystarcza na normalną dorosłą osobę. Zaraz dojdziemy do środka tej torby. Zanim jeszcze dojdziemy, to pokażę tą kieszonkę z przodu, która też jest zapinana na rzepy. Tutaj też możemy sobie schować na przykład jakąś myszkę czy zasilacz do laptopa. Aha, tutaj jeszcze zapomniałem, jest kieszonka taka mniejsza. Płaska, to już wiadomo, na jakieś drobiazgi. Zamykamy. I teraz tak, w środku tej torby, tutaj niestety jest trochę ciemno, więc będzie nam ciężko to pokazać. Mamy tak, jedną kieszeń, dosyć płaską tutaj. Tutaj mamy już większą przegrodę, oczywiście nie jest to jeszcze przegroda na laptopa. Na jakieś różne dokumenty, właśnie tutaj też można zasilać, jeżeli ktoś posiada większy. Tu mamy oczywiście kieszeń zamykaną na zamek. Też jest dosyć płaska. W środku mamy na przykład taki pasek z klamerką, na przykład na klucze. No i tu jakieś dwie mniejsze kieszonki. No niestety tego tutaj nie widać dokładnie. Mam nadzieję, że teraz widać.
Tu z tyłu też mamy dużą, porządną kieszeń. Spokojnie można sobie dwa laptopy nawet nosić w tej torbie. Jest dosyć szeroka. Tutaj tak pokażę, jest to coś takiego. Dno jest przynajmniej takie no z 4-5 cm, więc spokojnie to jakiś drugi laptop wejdzie. No i tu jest kieszeń, która jest przygotowana szczególnie na laptopa, jest z wypełnieniem i dodatkową gąbką. Tylko powiem tak, jeżeli chodzi o rozmiar tego laptopa, na chwilę obecną torba produkowana jest w jednym rozmiarze. Z tego co słyszałem już od Wisporta, ma się niedługo pokazać wersja większa. Na chwilę obecną jest tylko jeden rozmiar. Jest to maksymalnie do laptopów 15-calowych, ale oczywiście 15-calowych starego typu, czyli 4x3 i to tych mniejszych. Jeżeli chodzi o te zwykłe laptopy, to niestety no tutaj możemy maksymalnie jakoś 14 schować, 15,6 taki standardowy, najbardziej popularny, który jest teraz, no niestety nie pasuje, jest ciut za mały ten plecak. Oczywiście zależy od obudowy, niektórzy producenci tych laptopów, zwłaszcza tych ultrabooków, 15,6 bez problemu wchodzą, już testowaliśmy na sklepie, więc nie ma problemu. Gorzej z tymi standardowymi, grubymi laptopami, które zazwyczaj są o te 2 cm za małe, ale tak jak mówię, już niedługo powinna się pokazać jakaś większa wersja, może XL. Teraz nam tu trochę słońce zaświeciło. Może uda się pokazać, no niestety, no trochę więcej widać. O, tu mamy te kieszonki. Już niestety słońce nam zgasło. No nic, być może przy następnej torbie, którą będziemy prezentować już niedługo, na pewno w jakimś kolorze innym, czyli czarnym bądź kolorze kojot. Jest to też popularny kolorek, jeżeli chodzi o tego typu torby. Postaramy się Państwu pokazać. Dziękuję serdecznie za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i do zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Serdecznie pozdrawiam.